Siema, siema, witam wszystkich serdecznie, Wojtek Nester z Głogowa. E, filmik jest o firmie, w której jeździłem i nie muszę tutaj e, po prostu mówić e, na razie nazwy firmy, ani te imienia, nazwiska tego szefa, ala szefa, bo to na szefa to on się nie nadaje moim zdaniem i nie zasługuje. Więc nie będę tutaj używał niecenzuralnych słów, ani ocen typu, typu, że jest niesłowny, że to kłamca, oszust, złodziej, to tamto, tylko powiem to, co yy, odjebał w pracy, jak jeździłem u niego, nie? A sam zrezygnowałem, bo taka <laughs> będzie wasza reakcja, jak można być tak po prostu człowiekiem niekulturalnym i po prostu jako szef firmy yy, tak zjebanym, ale to jest moja ocena, więc yy, yy, powiem to, co yy, właśnie w pracy się tutaj odwalało, a wy sam, sami ocenicie, jaki to jest człowiek, czy warto w ogóle jeździć w takiej firmie, czy nie warto. Sam, samo się po prostu nasunie odpowiedź, ocena tego człowieka. Więc e, ja już przez szesnaście lat jeżdżę po Europie i nikt nigdy nie upierdalał mi w żaden sposób dniówek za to, że czekam na lawetę, bo auto się zepsuło, czy jak byłem w hotelu, jak auto było na serwisie i tak dalej, nie? To wam powiem, jak tu się, tutaj to, to miało miejsce. Więc y, jeździłem w, na początku roku tam w Walus Trans Polska Anglia, mi się znudziło, no to idę na firmę, e, gdzie można jeździć po Europie. No i gościu zgodził się na jazdę działalności, czterysta pięćdziesiąt dniówka, dał mi to na piśmie, tak, auto z łóżkami z tyłu, bo sobie z pieskiem jeżdżę, nie, to nam pasuje. No i, no i git. No i tak, pierwsze kółko, takie jak mi pisał niby ekspedytor i rozmawiałem z nim, że szef jest wypłacalny, to uznałem, że jest niewypłacalny, dlatego że na trzy raty jeszcze się prosiłem po zjeździe, żeby dał mi zaliczkę, bo potrzebowałem pieniędzy, to na trzy razy mi zapłacił, no to już było słabe, nie? I on sobie tak wymyślił, ale nie ma takiego czegoś takiego, że tysiąc złotych, tysiąc pięćset złotych to zostawia w razie jakby mandaty były, to ja mandatów nie robię, gdyby nawet mandat był, to piszę, kto jeździł i wysyłałem mi do domu, nie? No proste jak jebanie. <clears throat> To on dopiero te tysiąc, tysiąc pięćset złotych mi wypłacał, jak pojechałem na następne kółko po pierwszym załadunku. <laughs> Kurwa, bo jego firma, jego zasada. No ja z robotę zrobiłem, nie? Oddałem cemerki, wszystko wiozłem na czas, na miejsce na pewno, więc mam taki kaprys, takie prawo, że chcę sobie wydać swoje wszystkie zarobione pieniądze. Ale nie, bo on przytrzymuje moje pieniądze, nie? Tak. No dobra, wyjechałem na drugie kółko, byłem prawie pięć tygodni. I na drugim kółku się odjebało coś takiego, że w Kordobie auto się zepsuło, bo tam filtr cząstek stałych i tak dalej, nie? Jeszcze o to. No i ja sam dzwoniłem do ubezpieczalni, żeby załatwić lawetę, po kilka razy dziennie musiałem dzwonić, nie? Ale to nie ja powinienem załatwić lawetę, no ale dobra. No i Hiszpanii powiedziała, że jest czas urlopowy, nie przyślą i trzeba czekać. No i czekałem tydzień, przyjechała z Francji, nie? Tydzień czasu, siedziałem na Repsolu koło Kordoby w Hiszpanii.
Gdzie musiałem kupować jedzenie na miejscu, no bo wiadomo, żeby nie umrzeć z głodu. <laughs> No i wielokrotnie drożej, nie? I zaraz wam powiem, dlaczego tak. I pojechałem do tego Perpignan, czy coś tam, nie? Tego miasteczka za tym, za granicą zaraz we Francji. No i serwis auta, się okazało, że jeszcze wąż, jeszcze kilka dni, jeszcze weekend i naprawa w serwisie, gdzie byłem w hotelu, przeciągnęła się na tydzień czasu, nie? I teraz zjechałem, zapłacił mi część znowu, nie? Znowu na, na raty po trochu, część sobie zostawił i jak wyjechałem na kółko, to mi dopiero wtedy poinformował, wtedy dopiero powiedział, wykorzystał mnie, żebym tam siedział i tak dalej, że jego dobra wola, że jak czekając na lawetę, to mi nie zapłaci czterysta pięćdziesiąt, tylko po dwieście złotych, czy już mniej niż połowa, a za pobyt w hotelu nie zapłaci mi nic, ani złotówki, no bo auto nie jeździło. No jestem w delegacji, nie? Tak jak powiedziałem wcześniej, nikt mi niczego nie upierdalał. Co mnie obchodzi, że zepsuł się mu samochód. Wtedy informacja do Wojtka, Wojtek, będziesz tam sobie siedział za pół darmo bo, albo za darmo, nie? No to ja, busów było wiele, zapakowałbym plecak, wziął najpotrzebniejsze rzeczy, psa i bym pojechał do domu, do Polski, bym się zabrał na stopa i bym powiedział, pierdolę twoją firmę, nie? Pierdolę u takiego gościa jeździć, nie? <clears throat> No chyba, że dziesięciu chętnych pewnie by znalazło się, żeby siedzieli za darmo, yy, doglądali tam do serwis, czy to już części przyszły, czy już naprawili auto, to tamto, yy, za darmo, żeby siedzieć tydzień czasu, nie? Hotel opłacił. No, wykorzystał mnie i dobrze pewnie przypuszczał, żebym spierdolił i tak dalej, to mi powiedział dopiero, jak już wyjechałem na następne kółko. No i trzecie, dobra, to ciągłość finansowa musi być, wyjechałem na trzecie kółko, nie? Eee, I mówię, to już i tak robotę szukałem, bo u takiego gościa typa, no nie będę jeździł. A poza tym powiem wam, że było kilka razy sytuacji takie, że na przykład od siódmej do dwudziestej trzeciej jeździłem, oni mówią, że no muszą uran, a no muszę być, a ja mówię, że śpiący jest to, to tamto, ale towar trzeba dowieźć, to tamto, albo na dwunastą, a już mi pokazywało, że na czternastą trzydzieści, nie? A, a na przykład nie pokazywało, że do, do dwunastej, a zajechałem na dziewiętnastą, a główny tam pisze mi e, wściekły ten e, klient. Ale co mnie obchodzi jego ładunka? Ty, jak się gościu klient wściekasz, to ty wsiądź i jeździ sam trzydzieści czterdzieści godzin, bo jeszcze głowy Terminatora nie mam. To oni mnie zmuszali pod presją szantażu, że skończą ze mną współpracę, że mnie obciążą yy, opóźnieniami, yy, yy, czyli kazali mi ten, pod presją właśnie szantażu, przekraczać czas kierowcy, pracy kierowcy, nie? Czyli wie, jeździć więcej jak szesnaście dwadzieścia godzin, no zabij się, chuj, tam jedź, kurwa, wyjebane mają, nie? A i tak poszedłem spać, bo przecież nie, no, nie byłem w stanie jechać, nie? To już taką y, szantażem y, wobec mnie już y, prowadzili, nie?
Teraz zjechałem yy, i poinformował mnie, że kończy, chce ze mną kończyć współpracę. No i e, byłem w domu. A czemu nie zabrałeś rzeczy, to tamto? Ja mówię, no to trzeba było napisać trzy słowa, tak ciężko. Wojtek tam, zabierz rzeczy z busa, nie? Bo yy, tak jak mnie mama wychowała, ja przypuszczam, jestem pewny was też, kultury i w ogóle szacunku do yy, własności czyjejś, nie? To załóżmy taki przykład. Wynajmujemy komuś mieszkanie, nie? I mamy prawo z dnia na dzień na przykład e, powiedzieć, że wyprowadzajcie się, kończymy współpracę, nie? Okej. To nie wchodzę, kurwa, komuś do e, ten, przy, przepraszam, przepraszam, że przeklinam, ale to są emocje, że nie wchodzę komuś do mieszkania i nie grzebię w szufladach, nie ładuję garków z gaciami w worki na śmieci, nie szukam po szafkach, nie wpierdalam się komuś, że tak powiem brzydko, do mieszkania, nie wywalam wszystkiego na klatkę, bo tak mi się podoba. Tylko dzwonię i mówię, proszę zabrać rzeczy, okej, i jest kultura, tak? Taka pozycja, wysoka klasa. A on co? Kurwa, weszedł do, no jakby bym odmówił, to może tak zrobić, nie? Ale on weszedł do, do yy, tego, do auta swojego, grzebał w moich gaciach, wpierdolił garki, yy, te rzeczy, wszystko tak jak mu się podobało, do worków ponapierdalał, ciuchy, grzebał w moich prywatnych rzeczach, w gaciach, łapami i wypierdolił wszystko na brudną pakę, łącznie z poduszką do spania. Kurwa, ciężko było mu napisać, to widocznie mamusia cię e, ala szefie nie wychowała, albo, ktoś, albo ci życie nie wychowała, jest starsza ode mnie. No to jest żenada, to jest słabe w chuj, przyznacie, tak? A wystarczyło po prostu napisać. Więc ja musiałem drugi raz jechać, jeszcze wydać e, na paliwo i cztery godziny stracić, żeby dojechać z Głogowa tam pod Wałbrzych, żeby te rzeczy zabrać. I tam z pojemnika wysypałem pasy, bo pojemnik był mój, nie? No, pre, napisał mi pretensję, czemu wyjebałeś pasy na pakę, nie? A ja napisałem, a czemu ty wyjebałeś moje rzeczy na pakę, na brudną pakę, nie? Łącznie z poduszką, e, pościelą i innymi rzeczami, kurwa, nie? E, Wypierdoliłeś. O, Świętoszek się odezwał, to się zamknął. I on jeszcze do, zostawił na tym, mi na y, fotelu y, pismo, że tam porozumienie stron. A czemu nie podpisałeś? Ja mówię, to ja, ja mam w dupie twój dokument, nie? A jak nie, to dam ci dyscyplinarkę. Już mnie straszy, nie? To se kurwa daj! A mi, tak wam powiem, a do chuja mi jest potrzebny twój dokument. Nie potrzebuję, że w ogóle śladu, że u ciebie jeździłem i nie muszę niczego podpisywać. Napisałem mu na kartce, że ze względu na to, że mi nie płaci na czas, że mnie szantażował odnośnie ten, czy przekraczanie czasu pracy, że mi upierdolił dniówki i że teraz właśnie no, moje rzeczy nie uszanował i że szantażuje mnie, że mi nie wypłaci pieniędzy, bo nie podpisałem umowy, nie? No to y, masz moją rezygnację i, i koniec tematu, wypłacasz, nie? A on mówi, a no to jak na czas nie podpisania umowy, to ci nie wypłacę pieniędzy, nie? Do tego czasu. <laughs> To mnie rozbawiło, nie? No nie możesz tego zrobić, bo jest y, wyraźnie napisane, nawet dwa dni temu pisaliśmy, że y, płatne przelewem do siedmiu dni. I dwanaście razy, akurat wyszło ostatnio, nie? Razy czterysta pięćdziesiąt. Tyle i tyle sam napisał, tyle proszę wystawić fakturę i on wypłaci. To teraz mi szantażuje, że mi pieniędzy nie da. Jaki to jest słaby, śmieszny, słaby człowiek, tak jak widzicie, nie? No, żenada to jest, to co on robi. Czyli człowiek moim zdaniem jest niewypłacalny, niesłowny, niewychowany, niekulturalny i tak dalej, i tak dalej. I inne słowa, które nie chcę tutaj używać, więc sami ocencie, jaki to jest człowiek. I co? Teraz miałbym u niego jeździć i się auto mu zepsuje i znowu mam siedzieć za darmo? Bo będę auto naprawić tydzień, dwa, albo gdzieś tam w Portugalii, załóżmy, że nie będę miał szansy szybko wrócić i mam za darmo siedzieć? No kurwa, proszę was, nie? No pierdolę y, taką firmę, nie? Pierdzielę taką to. Ja już przymykałem oko, mówię, dobra, pojeżdżę jeszcze, bo e, ciągłość finansowa, ale są firmy, na dzień dzisiejszy rozmawiałem, że przyjmą mnie, mogę ja sobie robotę znaleźć, znajdę, ale chciałem wam właśnie powiedzieć, a w wiadomości prywatnej, a jak mi wypłaci to ten, to, to jak będziecie chcieli, to powiem, jaka to jest firma, skąd i jaki to jest gość, dlatego, że mam prawo powiedzieć, kto to jest, bo nie ubliżam mu, tylko mówię, co odjebał yy, po prostu w pracy, jak jeździłem, nie? No ja sobie nic nie mam do zarzucenia, yy, bo ja mówię, mówię, ty, bo nawet mi podpowiadali, nie? Jak on tak Wojtek robi, to też z cemerek zostaw dwie, trzy, jak on ci resztę pieniędzy, te tysiąc, tysiąc pięćset wyśle dopiero jak wyjedziesz, to jak wyjedziesz, to mu wyślij teraz te cemerek. No ale ja napisałem mu, ty, a ja yy, głupi nie jestem, jestem normalny, daję ci cemerki, daję ci samochód, tak jak było wszystko jest, nic nie uszkodzone, wszystko w komplecie i oczekuję całej wypłaty, bo to co wymyśliłeś, jak napisałem moja, moja firma, moje zasady, no to sobie tam z innymi kierowcami, ale y, ja mam prawo dostać, powinien dostać całą wypłatę po, zje, po zjeździe z kółka, a nie jakieś zostawianie na później, bo mam kaprys, prawo sobie wydać do zera pieniądze i tak dalej, nie? Więc Yy, mu powiedziałem właśnie, że ja głupoty nie będę tolerował, bo to jest głupie, nie? Ja też się głupio nie będę zachowywał, zostawiał jakieś cemerki, tylko daję mu wszystko i z głupotą trzeba walczyć, a nie ją tolerować. Więc to, to, to jest twój głupi wymysł i chcę wszystkie pieniądze. I no i powiedziałem, że jak mi nie wypłacisz, to oczywiście e, idę do sądu i mam na pewno wygraną na sto procent. I właśnie niech sąd rozstrzygnie, kto ma rację. Czy on musi płacić, jak jestem w delegacji za te dniówki, a auto stoi i nie jedzie, czy ten, czy, czy nie musi, nie? Ja się na tym nie znam, prawnik może i też nie, także pozew do sądu, niech sąd rozstrzygnie, czy te cztery koła, czy mniej, mniej wypłacił, może wam to nie robi różnicy, ale mi tak, to niech sąd rozstrzygnie i do wypłacenia plus odsetki, no i tą ostatnią wypłatę. I oczywiście szukam sobie innej firmy. I jakbyście mieli nawet taką ofertę jako kierowcy, gdzie jeździcie, gdzie jest pewne, gdzie jest pewna firma, e, e, zaraz wam powiem, jakie warunki bym e, oczekiwał, czy jako pracodawca, to ja robotę robię na sto procent. Może do pana Piotra z Walus Trans z Świebodzina, gdzie jeździłem ponad pół roku, Polska, Anglia, y, dać numer telefonu, czy do innych firm i powiedzą, że Wojtek robi na sto procent. Ja nie mam sobie nic do zarzucenia, tak jak moje motto, na czas, na miejsce na pewno, tak, bo wkładam serce w tą robotę. Jedynie co nie dojadę, to tylko dlatego, że nie dają się wyspać, a tak robię robotę swoją tak jak należy, jak najlepiej potrafię. Więc ja jeżdżę na działalności, tej, czyli stawka musi być najlepiej co najmniej czterysta pięćdziesiąt. Auto z łóżkami z tyłu, żadnych kurników. Mam szesnaście lat doświadczenia, dwanaście lat chłodnią i teraz jeżdżę plandeką, bo, bo, bo wolę na, na plandece. Raczej chłodni dziękuję, ale zawsze każdą ofertę mogę e, <clears throat> przemyśleć. E, Cała Europa, czyli byłem na każdej drodze, w każdej e, kraju, w każdym, na każdej wyspie, także doświadczenie mam w jednym palcu. E, alkoholu nie piję sześć lat, bo, nie postanowiłem nie pić tego gówna do końca życia, bo mi jest to niepotrzebne. Jeżdżę bez systemu, czyli e, mam dzieci dorosłe, z Moniką się polubownie rozszedłem, więc nic mi tu w Głogowie nie trzyma. Biorę sobie pieska, mogę jechać miesiąc, dwa, trzy, nie ma problemu, tak? A jak zjadę, to na dwa, trzy dni. Także takie argumenty, że bez alko, bez systemu, na działalności e, i doświadczenie moje i angielskie mam i w ogóle jestem zaradny i sobie poradzę w trasie, chyba jest, jestem dobrym kierowcą e, i niczego nie uszkadzam, ani towaru, ani ten, nie? Ani auta. Także jak macie taką ofertę, to wbijam jak dzik w kukurydzę, tak? Wszystko do, do gadania się. Bez znaczenia, gdzie firma będzie w Polsce.
Także dzięki za udostępnianie, udostępniajcie koniecznie. Ja to filmik wrzucę na YouTube, na właśnie kanał GIGANT Wojtek, na mój poprzedni profil GIGANT Wojtek, na Facebooku e, Wojtek Nester, bo te dwa mi profile, a teraz jestem na stałe na profilu na Facebooku e, GIGANT Wojtek Nester, gdzie obserwujcie mnie, <clears throat> bo muszę mieć co najmniej stu obserwujących i sześćdziesiąt dni ten profil, wtedy będę mógł live robić na tym profilu. Także koniecznie zapraszam, oglądajcie moje filmy na kanale na YouTube GIGANT Wojtek. Będą następne filmiki, będę właśnie nagrywał, co u nas słychać z pieskiem, co w trasie i w życiu busiarza i w ogóle. Też na temat Marcina Szmatuli powiem jedno zdanie, że to jest gość, który przyjmuje kierowców, nie wypłaca wynagrodzeń. Marcin Szmatula spod Zielonej Góry, firma Presto Transport nadal to robi, bo wiem od nowych kierowców, także nie ta, omijajcie tą firmę. A jak jeździliście, czy zostaliście oszukani, to zgłaszajcie się, anonimowość zachowana i będziemy gościa po prostu legalnie wypierdalać z transportu i niech idzie do więzienia, bo wciąż przyjmuje nowych i nie wypłaca wynagrodzeń. To tyle było na tą chwilę. No i jak coś, to ten. Wiecie co robić, piszcie, dzwońcie do mnie, lepiej głosówki, nie? Na Messengera. Także pozdrawiam wszystkich bez wyjątku. Jak ja to mówię, zostawcie suba, lajka, dzięki, pozdro, cześć, nara, miłego dzionka. Jak coś, to się widzimy, nie? A jak?